Co jest największym zagrożeniem dla młodych ludzi? Brak wiedzy, brak kasy czy brak ambicji?
Dzisiaj myślę, że zdecydowanie brak ambicji i chęci, że ludzie po prostu siedzą z Instagramem, siedzą z tym TikTokiem i oni nawet nie wiedzą, co mają robić. Po prostu nasze mózgi w tym momencie są zniszczone.
Brak ambicji, brak proaktywności. To, co w moim przypadku, w mojej historii sprawiło, że gdzieś tam udawało mi się, nie wiem, jak to powiedzieć, dojść do jakichś tam sukcesów, to moja proaktywność. To, że ja zawsze byłem, wychodziłem, chciałem kogoś poznać, chciałem być na każdym wydarzeniu, które się działo wokół mnie. Dzwoniłem do ludzi, którzy osiągnęli większy sukces, pisałem do nich, pytałem o rady. To jest ta proaktywność i uważam, że ludzie, którzy mają proaktywność, młodzież, która ma proaktywność, to są osoby, które na samym końcu dużo osiągają.
Brak ambicji, bo bez ambicji nie ma wiedzy, nie ma kasy, także wiadomo, jak się kończą sytuacje jakichś losowych milionerów, potem wracają do punktu wyjścia albo i niżej.
Brak motywacji, bym powiedział, dla młodych. Jak brakuje motywacji do zmiany, to wtedy dopiero pojawia się problem.
Jezu, to są wszystkie czynniki, które wpływają w jakiś sposób na prawdopodobieństwo sukcesu. Więc ciężko mi ocenić, w jakich proporcjach one są ważne, ale jeśli ktoś nie ma ambicji, to nawet myślę, że nie wykorzysta wiedzy czy doświadczenia, ani nie zdobędzie kasy, nie?
Myślę, że brak ambicji, bo jeżeli nie ma ambicji, to nie chce im się edukować, więc nie mają wiedzy, przez co nie mają pieniędzy.
Brak ambicji. Brak kasy można nadrobić, mając odpowiednie ambicje. Brak wiedzy można nadrobić, mając odpowiednie ambicje, więc jeżeli nie masz ambicji, nic ci się nie chce, to nawet jeżeli masz hajs i jesteś super mądry, to i tak nic z ciebie nie będzie.
Wydaje mi się, że brak wiedzy i brak ambicji. Brak wiedzy przede wszystkim dlatego, że nawet jeżeli ktoś ma kapitał, nieumiejętnie tym zarządza, co niestety widzimy bardzo często po informacjach, jak dużo dzisiaj było likwidacji na futuresach.
Brak ambicji, bo jeżeli nie będą chcieli sięgnąć po swoje cele, swoje marzenia, to po nie nie sięgną i będą w tym miejscu, w którym są cały czas.